Pewniak na egzaminie ósmoklasisty, czyli prawdopodobieństwo. W pudełku jest 18 kart jednakowej wielkości. Na każdej z nich narysowano jedną figurę geometryczną. Wśród tych kart jest 5 kart z narysowanym trójkątem równobocznym o boku długości 6, 4 karty z narysowanym kwadratem o boku długości 7 cm i 9 kart narysowanym pięciokątem foremnym o boku długości 2 cm. Prawdopodobieństwo tego, że wylosowano kartę z narysowanym kwadratem jest równe. Jak policzyć, moi drodzy, prawdopodobieństwo? Dzielimy, moi drodzy, liczbę sytuacji, którą my chcemy, przez liczbę sytuacji wszystkich możliwych. My mamy 18 kart, więc maksymalnie mamy do wyboru 18 kart i przez to właśnie dzielimy, słuchajcie, tak? Przez to, ile mamy możliwości. Możliwości mamy 18, to teraz ile jest możliwości przez nas pożądanych? Chcemy kwadrat, prawda? A kwadratów są 4. 4 karty, które mają kwadraty, czyli to będą 4 osiemnaste. Widzimy, że ten ułamek można skrócić przez 2, czyli będą to 2 dziewiąte. Więc mamy odpowiedź B. To teraz jeszcze drugie zdanie. Prawdopodobieństwo, że wylosowano kartę z narysowaną figurą o obwodzie mniejszym od 18 cm. No to teraz uwaga. Policzmy sobie obwody. Najpierw trójkąta, potem kwadratu, a potem pięciokąta. Jeżeli mamy trójkąt równoboczny, wszystkie boki są równej długości, prawda? Co za tym idzie, obwód naszego trójkąta to będzie 3 razy 6 cm, a to jest 18 cm. Kwadraty. Kwadrat, moi drodzy, oczywiście ma 4 boki równe, 7 cm, więc będziemy mieli 4 razy 7 cm, a to jest 28 cm. I mamy jeszcze pięciokąty foremne. I teraz uwaga, pięciokąt foremny, albo w ogóle figura foremna, wielokąt foremny, to jest taka figura, która ma wszystkie boki równe i kąty równe. Czyli mamy 5 boków takich samych, po 2 cm, łącznie mamy 10 cm. No to teraz uwaga, my chcemy mieć figurę, której obwód jest mniejszy od 18 cm. Nie równy 18, tylko mniejszy, więc odpada. Mniejszy od 18 odpada, tylko zostają pięciokąty. Ile mamy pięciokątów? Pięciokątów mamy 9. 9 kart z pięciokątami, więc mamy 9 kart z pięciokątami do wyboru. Wszystkich jest 18. Ten ułamek się skraca na 9, to jest 1 druga. Tak należało rozwiązać to zadanie. Dziękuję.